Witam Was serdecznie. W tym filmiku pokażę Wam, jak zrobić na szydełku tę oto chustę trójkątną. Chusta trójkątna jest wykonana wzorem, w sumie półsłupkami nawijanymi. Wykonana jest metodą od rogu do rogu. Widzicie, bardzo fajna chusta, bardzo fajny wzór. Z jednej strony jest taki sam jak z drugiej strony. Obie strony są identyczne. Bardzo fajny wzór. Z obu stron taki sam. Wzór jest taki grubszy, więc jak ktoś chce grubszą chustę, to ten wzór jest idealny. I tak naprawdę w wykonaniu ta chusta też jest bardzo prosta i bardzo szybko się ją robi. I każda początkująca osoba bez problemu może ją wykonać. Co potrzebne jest do wykonania chusty i jak ją wykonać, już Wam pokazuję. Do wykonania chusty potrzebujemy dowolny kolor włóczki. Ja w tym wypadku wybrałam kolor niebieski. Oprócz tego licznik rzędów, nożyczki, igłę z grubym oczkiem oraz szydełko o rozmiarze pięć i pół milimetra. Rozpoczynam od wykonania łańcuszka z pięciu oczek. Robię pętelkę i pięć oczek łańcuszka. Mam pięć oczek łańcuszka i teraz rozpoczynam robić chustę od trzeciego oczka od szydełka. Nabieram włóczkę na szydełko, wkłuwam się w trzecie oczko. jeden, dwa, trzy. Chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem, mam trzy pętelki na szydełku, chwytam włóczkę i przeciągam przez wszystkie trzy pętelki. To jest półsłupek z nawijaną nitką. I znowu nabieram włóczkę na szydełko, wkłuwam się w kolejne oczko, chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem, mam trzy pętelki na szydełku, chwytam włóczkę i przeciągam przez trzy pętelki. I w ostatnim oczku też robię taki słupek nawijaną nitką, czyli nabieram włóczkę na szydełko, wkłuwam się w oczko, chwytam włócz-, wkłuwam się w oczko, chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem, mam trzy pętelki na szydełku, chwytam włóczkę i przeciągam przez trzy pętelki. Teraz przechodzę do drugiego rzędu. Robię pięć oczek łańcuszka. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I znowu wkłuwam się w trzecie oczko od szydełka i też robię te półsłupki nawijane, czyli nabieram włóczkę na szydełko i wkłuwam się w trzecie oczko od szydełka.
Jeden. Wkłuwam teraz się w kolejne oczko. Kolejny półsłupek nawijany i jeszcze jeden tu w trzecim oczku, czy w piątym oczku od szydełka jeszcze jeden półsłupek nawijany. Teraz przekręcam robótkę i wkłuwam się między tutaj łańcuszek i pierwszy półsłupek nawijany. Tak, tu w tę przestrzeń i robię oczko ścisłe, czyli wkłuwam się, chwytam włóczkę, przeciągam tu pod tym łańcuszkiem i od razu pod pętelką. Następnie robię dwa oczka łańcuszka. Jeden, dwa. I teraz zrobię trzy półsłupki nawijane na tym łańcuszku. Czyli nabieram włóczkę i się wkłuwam pod ten łańcuszek. Jeden. Jeszcze jeden, też na tym łańcuszku. Dwa i ostatni, trzeci. Mam zrobione dwa rzędy. Teraz trzeci rząd. Pięć oczek łańcuszka. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I znowu od trzeciego oczka od szydełka robię półsłupki. Tu w jednym oczku. Przechodzę na drugie oczko i w trzecim oczku. I znowu teraz przekręcam robótkę i wkłuwam się między tu łańcuszek i między te półsłupki, tak? Wkłuwam się, chwytam włóczkę, przeciągam pod łańcuszkiem i od razu pod pętelką. Dołączyłam. Teraz robię dwa oczka łańcuszka. Jeden, dwa. I teraz na tym łańcuszku zrobię trzy półsłupki nawijane. Jeden, dwa, trzy. I teraz dołączam tutaj do tego kwadracika. Też się wkłuwam pod łańcuszek, robię oczko ścisłe. I jeszcze jeden tutaj kwadracik z półsłupków nawijanych, dwa oczka łańcuszka i jeden, dwa, trzy. Mam zrobione trzy rzędy. Przechodzę do rzędu czwartego, który jest identyczny jak trzeci, czyli pięć oczek łańcuszka, cztery, pięć i znowu od trzeciego oczka się wkłuwam i przerabiam w trzech oczkach po jednym półsłupku nawijanym. Przekręcam robótkę i znowu ten kwadrat dołączam do tego z poprzedniego rzędu. Tu między y, łańcuszkiem i półsłupkiem się wbijam. Znowu dwa oczka łańcuszka. Na łańcuszku trzy półsłupki nawijane.
I znowu wkuwam się tu pod kolejny łańcuszek i robię oczko ścisłe, dwa oczka łańcuszka. Teraz na łańcuszku trzy półsłupki nawijane. I tu znowu się wkuwam i dołączam oczkiem ścisłym. Znowu dwa oczka łańcuszka i na łańcuszku trzy półsłupki nawijane. I mam zrobione cztery rzędy. Tak wygląda robótka z drugiej strony. I jeszcze zrobię dwa rzędy, żeby pokazać, jak ta robótka powsta-, jak ta chusta powstaje. Znowu każdy rząd rozpoczynam od pięciu oczek łańcuszka. I identycznie się robi rzędy. Wykonałam już sześć rzędów. Tak wygląda chusta z jednej i z drugiej strony. Bardzo fajny wzór i też się go bardzo prosto robi. Ja będę wykonywała chustę do rzędu sześćdziesiątego piątego. Wy oczywiście możecie zrobić chustę do rzędu, ta, do rzędu takiej wielkości, jakiej Wam odpowiada. Może być trochę mniejsza, może być oczywiście większa. Zrobiłam już wszystkie rzędy i teraz zakończę chustę, czyli przeciągam pod pętelką włóczkę, ucinam. I teraz zostało mi się wszyć te dwie końcówki, tę i tę z początku.
I tak wygląda chusta. Wzór, widzicie, jest naprawdę bardzo fajny. Z jednej i z drugiej jest taki sam. Jest to taki grubszy wzór. Chusta wychodzi z niego taka cieplejsza, zdecydowanie. Więc bardzo polecam zrobienie chusty takim oto wzorem.